Nie jest niczyim niewolnikiem. Nie można mnie kupić. Robię to, co podpowiada mi serce. Spójrz na mnie. Wiem, jak bardzo mnie kochasz. Nikt nigdy nie stanie pomiędzy nami. To ważne. Nic innego się nie liczy. Idź. No idź. Nie, Siddharth. Idę ugotować coś mojej teściowej. Jedzenie ma być gotowe za pół godziny, jasne?